Uuu, patrzcie, jaka miejscowa w ogóle magiczna. Możliwe? Jadą? No jednak chłopaki karton tylko zabierali normalnie, ale było blisko. Było blisko. Może tutaj jeszcze będzie, zobaczmy. Tu tam nic nie ma. Tu nic nie ma. Ale tutaj wszystko zostało uratowane. Patrzcie. Co tutaj ratujemy. Dwa plecaki. Jeden fajny. Świetny stan, taki ma być. To nie są takie ten, tylko taki po prostu ma być. Jeden plecak taki. Wyrzucili. Drugi też taki. W środku też wziąłem, powiem wam, taką płaszczyk taki fajny już włożyłem do środka. Także dwa plecaki. No i co jeszcze z tego zestawu? Tam dwa już odłożyłem zniszczone. Zobaczmy dalej. Czy to jest całe, całe? Coś takiego. Wyrzucają. Coś takiego. To jest szczerbnięte. To nie. A to? A to mamy całe. To mamy całe. Także dwie łychy. I żeby były całe chociaż dwa do kompletu, nie? Tak, będą całe dwa kompletu. Chińskie takie. Chińska porcelana. Jeden, drugi cały? Cały. Na szczęście są dwa. To wygląda mi na Wałbrzych, ale zobaczymy, powiem wam. Tak, są dwa. Dwa do dwóch. To mi wygląda na Wałbrzych. Co myślicie o tym? No, tak myślałem. Bo Wałbrzych ma takie miał takie zawsze ten. Ale czy to jest całe? Nie. Uszczerbione tu. Więc Wałbrzych nie. Ale to jest śliczne, zobaczcie. Żeby to nie było uszczerbione. Pies, sprawdźmy, czy jest. O, Wałbrzych. Stary Wałbrzych. I fajny wzór. Naprawdę niepowtarzalny. Kto to malował? Wspaniały wzór. Takich talerzyków właśnie szukamy ze złoceniem. W takich wzorach. Wspaniałe rzeczy. To jest wspaniałość. To też będzie Wałbrzych? Kachla. Nie wiem, bieli kachle, bieli kachle. Co znaczy kachla? Bieli, bo złocenia nie są starte. Kachla. Kachle też weźmiemy. A to co to będzie? Mi się już nie wiem. Cały czas lecimy na Wałbrzych. Nie, China. Ale jadka. Nie jest ugryziony idzie? Nie. Wygląda, że nie. Do przemycia. I fajny, tym razem taki wzór. Chińska porcelana. Ekstra. Sprawdźmy, czy to jest całe. Chodzież stara, ale jadka. Co oni wyrzucę? Mlecznik cały? Cały mlecznik z Chodzieży. Zobaczcie sobie. Cały mamy mleczniczek z Chodzieży. Fajna rzecz. Co oni wyrzucamy te hasioki? Mlecznik z Chodzieży. Original. Takie skarby.
Zobaczmy dalej. O, myślałem, że to jakieś nowoczesne, a to się okazało, że to jest Wawel. Wawel. Wawelik. Też całe. To dajmy do tego już. I łyżeczki do łyżeczek. To też drugie z Wawelu. Drozdy będą? Chyba drozdy, nie? Patrzcie, to nie ma sygnatury. Ale jadka. To może nie być Wawel, powiem wam. To jest zwykły, nie ma sygnatury. Odłożymy. Weźmiemy tylko Wawela. Wawel. Tylko sygnowana porcelana. Co tu dalej wyrzucili? Fajny taki dzbanuszek. Nie wiem. Nie jest ukruszony. Ale ładny. Fajny. I co to może być? Popatrzcie, bo w takich kolorach to mogły być drozdy, nie? Jak myślę, drozdy, nie? Drozdy. Tamte żółte mieliśmy, a tu są takie. Drozdy wyrzucić do śmieci. Ale jadka. Czy mam nadzieję? Chyba, że są drozdy, nie wiem. Z takimi wzorami. Ale nie, jest ten szew, ten na samym środku. Idzie coś ja przez środek, nie wiem. Przez środek idzie? Taki ten jeden? Nie wiem, trzeba sprawdzić, ale ładne spódeczki. Możliwe, że to drozdy. Od tymbarka, szklanka. Co z kubków to jest? O, tam jakieś fajne, co to jest? Takie ładne. Metalowe takie. Takie dzbaneczki. Słońce wychodzi. Elegancko, bloki osiedla, osiedla, bloki. Jaka u was jest pogoda? Też taka słoneczna? Na hasioka? Hasiokowa? Ładny. I tu widziałem jeszcze jeden. A ten z Liptona, co myślisz? Myślisz, że bierzemy te z Liptona? Kubeczki też? Kurczę, no ciężko się zawsze zdecydować. Chyba weźmiemy. O! To jest od tego. Kolekcjonerskie. Kolekcjonerskie. Tu taki widziałem, ale nie ma. Harcowiec, ale ładny. Takie coś wyrzucili. No weźmiemy. Co tam? I drugi taki do kompletu, dwa. Żeby była para. To nie można ich rozdzielać. Zaraz zobaczymy. No i drugi z Liptona. Patrzcie, ile tego tutaj jest. Popielniczek tych całych. Dobry stan, świetny stan. Niezbity stan w ogóle. Takie wyrzucenie. Kryształ może być, ja to położę. Druga. Świetny stan.
Nigdzie nie ukruszony stan. Druga. Cztery będą, nie? Cztery takie, dobra. Takie cuda są wyrzucane. Tutaj na polskie śmietniki. Popielniczki to są, nie? Czy podstawki może pod coś? Cztery takie, cztery sztuki. Dobra, to położymy. Zaraz trzeba będzie to... Zaniesiemy to na bazę, że tak powiem. I na razie tak położymy, żeby zrobić wystawkę ładną jakąś. DRP. Stara niemiecka może być. Ale to zostawimy komuś. Bo trochę już jej mamy, nie? Tej porcelany. I co? Coś takiego. Ćmiełów stary, o! Fajne. Ćmiełów, ale jakie wzory w ogóle miał ćmiełów. Widzieliście? Ćmieło, chyba kubeczki nawet mamy w takim. Jest ukruszony, nie, całe. Tutaj też całe, całe. Dwie strony całe. Calaki Ćmiełowa. Calaki Ćmiełowa, a drugi tak samo cały. No i dwa Śmiełowe mamy. I taka tacka metalowa wyrzucili. Co tu się wyrzuca na polskie hasioki? Drozdy chyba, no patrzcie. Mega. Bloki osiedla, osiedla, bloki, polskie hasioki. Takie rzeczy wyrzucają seriami taśmowo. Masakra, dwa plecaki. I tu jeszcze książki były. Jakie to książki? Słowniki chyba. Słownik wyrazów obcych, obcojęzycznych. To nie. Polsko-angielski, angielsko-polski to też nie. Wyrazów obcych PWN. Jak myślicie? Przynajmniej będzie recykling. O, Biblia. Biblię weźmiemy. Biblia się może przydać. Wow. Widzicie? Bryloczki, dwie wieże Eiffla. Dwa takie bryloczki wieży Eiffla wyrzucili, ale jadka. No i dobra. Lecimy dalej ze znaleziskami. Metalowe bryloczki, takie wieży Eiffla. Co dalej jeszcze wyrzucą? Biblia ilustrowana dla dzieci. Eleganckie znalezisko. To się może komuś przydać na pewno. To już nawet nie patrzymy na punkty. Na święte rzeczy to nawet na punkty nawet nie punktujemy. Prawda? Ale fajne. Cała Biblia. Elegancko. Biblię weźmiemy. Co z tym słownikiem robimy? Który to rocznik? Dobry rocznik? Czy PRL-u jakiś? Jak myślicie? PRL-u chyba, nie? 93. Stary. Dobra, to zostawimy innym poszukiwaczom. My się skupimy na razie na tych rzeczach. Że takie znaleziska z tej miejscówki. Coś tu jeszcze były? A te plecaki. No i co? I lecimy dalej. Bloki osiedla, osiedla, bloki.
Zbliża się lato, już jest wiosna, także wiosenne skarby śmietnikowe zaczynamy. Lecimy z tymi skarbami. Polskie śmietniki 2025. I udało się jeszcze dwie reklamówki tutaj z tego fajne wydobyć. I patrzcie, co to wypełnione znowu jakimiś skarbami. Tu mamy kalkulator dobry. Ja już sprawdziłem. 6, 9, wszystko dodaję. Dodać 9 równa się elegancki. Wyłączyć się? To jest na światło, nie? Ale nie ma firmy żadnej, czy co? Nie wiem. No fajne, może nie widzę kalkulator. Też weźmiemy ten kalkulator. Co jeszcze wyrzuci? Zobaczcie. Drugi kalkulator też. Następny kalkulator. On? Będzie on? O, włącza się na C, tak? A, tu jest on. O. 9, drugi kalkulator. Tym razem taki. Kalkulatorki wyrzucam, też weźmiemy. To się samo wyłączy. Co oni tu jeszcze wyrzucili? Nowe spinacze. Do czego to służy? Nie wiem, takie spinacze jakieś nowe. Jest jakieś takie, coś takiego. Nie wiem, czym tu można spiąć, jak myślicie? Może zasłony? Nie wiem. O, linijki i ekierki. Też weźmiemy. Co to? Pastele. Całe będą te pastele, całe to wybiery. Jak myślicie? Całe są dobre firmy. Nie ma co ich wyrzucać, dobre pastele. Kolejne takie. 12 sztuk. To weźmiemy. Tu mamy, co to jest? Zmierz. Cena 25 punktów. Manga. Manga zmierz. Dobra. Lubicie mangi takie? Manga. Nowe pędzle pomalujemy sobie. Co tu się jeszcze wyrzuca? Nowe bibułka. Co tu się jeszcze wyrzuca? Linijki, ekierki. To wszystko się jeszcze może, że tak powiem, przydać wtórnie. O, lampka na USB. Widzieliście, jaka jazda bez trzymanki w ogóle? Lampki na USB. Co tu jeszcze jest? Kolejne linijki to jest do 15. Od 1 do 15.
O, to jest złamana trochę. Tam coś jeszcze jest fajnego? Jakieś ciekawe rzeczy? Ciekawostki są jakieś dla nas? Co tu jest? Nie ma ciekawostek. Może tu będą. Blok rysunkowy. O, patrzcie, zobaczymy. Nie, nie ma nic. Nie ma biżuterii. Ale komisyjnie otwieramy paczki. Komisyjnie takie rzeczy, bo tutaj coś będzie. Okularki. Nie ma. Słuchawki. Słuchawki weźmiemy, nie? To się sprawdzi. Słuchawki weźmiemy. O, kamera PC. Widzieliście? Będzie? PC kamera? Ciężkie. To może będzie. Jest PC kamera. Aha. Wyrzucili PC kamerę całą. Widzieliście? PC kamera nowa. Nówka, opakowanie. Kto wyrzuca takie rzeczy do śmieci? Dobra, weźmiemy PC kamerę. Co jeszcze tam? Co jeszcze tam zostało wyrzucone ciekawego? O, nowe, nie będziemy opakowywać. Sap, masło, Glossy for hair, jakieś. Co to jest w ogóle? Do włosów. Masaż głowy, masażer do głowy, a, masażer do głowy. Masażer do głowy wyrzucili nowy folii jeszcze. Tutaj mamy, zobaczymy co jeszcze. Tu coś całego jest jeszcze. Co to jest? H&M. Nipple covers. Osłonki. Jakieś silikony, nie wiem co to jest, takie rzeczy wyrzucają. Nipple cover. O, bryloczki. Bryloczek z takim serduszkiem. Ale ubity, to nie. Coś jeszcze będzie? Tu nic nie ma. Gramy jest jakaś woda. Do Windowsa. Płyty do Windowsa weźmiemy. Nie? Microsoftu. Może będzie coś z tego. No i wszystko, nie? Mi się wydaje, że wszystko. I teraz dajcie mi 3 sekundy. O, jeszcze nie linki. No i następna ekierka. Tym razem ekierka nowa. Weźmiemy. Dorzucamy do znalezisk. Maszynki będą czy co? Co to jest? Nie wiem, Batstis. Ale to chyba długopisy należy. No tak myślałem. Długopisy, cała paczuszka. Też weźmiemy. No to sprzątamy. O, kredki jeszcze. Patrzcie, całe kredki. Kredki też całe weźmiemy, nie? Kredki wyrzucają. No i dobra, to posprzątamy. Zobaczymy, czy tutaj.
Co to jest? Jakiś opaska jakaś, nie wiem do czego. Nie, materiał. Dobra. Jak coś tu jeszcze będzie, to wam pokażę, ale na razie to chyba nie ma nic już więcej. Lecimy dalej. A to posprzątam i zaraz się z wami połączę. Momencik. Trzeba to sprzątać zawsze. Zawsze sprzątajcie. No. O, jeszcze ołówki takie. Tabletkę też weźmiemy. Patrzcie, ile fantów. Cały worek wypchany porcelaną. Porcelaną i fantami wyrzucili. I plecaki jeszcze. Dobra, posprzątam to momencik. Polskie śmietniki 2025. Co tu się wyprawia normalnie, co tu się wyprawia. Łapiemy się za głowy wszyscy. Łapiemy się wszyscy za głowy normalnie. Co tu się wyprawia. Aż nie chcę dalej szukać, bo masakra. Ja tylko wychodził. Ja tylko patrz, spokojnie wychodziłem, a tu takie znaleziska, masakra. Jazda bez trzymanki, blotki, osiedla, osiedla, blok. To posprzątam. Patrzcie. <coughs> Stryk jest. Stryk jest. Sprzątamy. No, to jeszcze nie nasze nawet. Weźmiemy i pomożemy, wyrzucimy. I takim sposobem jest czystość i porządek. Bloki, osiedla, osiedla, bloki, wszystko leci dalej. Lecimy z tym tematem Polskie hasioki 2025. Jaką tą pogodę macie? Teraz już wiosna, lato, jesień, wiosna, lato, jesień, zima, nie? Następny kontener i tutaj książkowo. Książkowo się zrobiło. Ja wam to powiedzieć. Gang Bystrzaków wpada. Słownik ortograficzny. 20 punktów prawie, taki słowniczek. No i wydaje się na nowy, dla dzieci, prawda? Może być. Rodzice i dorastające dzieci. O, rodzice i dorastające dzieci. O, słownik synonimów. 26 punktów. Fajny słownik synonimów się przyda. Nie tylko dla ucznia. I tutaj jeszcze jedną książkę mam na samym spodzie. Chcę wam pokazać. Konie, takie konie z magnesami. Fajna, fajna zabawa. Naprawdę ekstra zabawa. Ja bym polecił. Takie coś. Widzieliście? Koniki z magnesami. I tu są te magnesy koników wszystkie. Widzicie? A tu macie koniki z magnesami i normalnie patrzcie. Trzeba bardzo dbać o czystość koników. Starannie je szczotkować, czesać grzywę i ogon. Nie należy zapominać o czyszczeniu kopyt za pomocą kopystki. To fajne, no nie? I tutaj te magnesy są. O, jest dziewczynka. Widać, że są wszystkie, bo jest dużo. A to nie jest na końcu. Nie, to jest tylko ile? Dwie strony to ma? Jedna strona, druga strona.
Trzecia strona. Czwarta strona. Aha, cztery strony. Takie koniki, fajna zabawa, ja bym wziął. Koniki z magnesami. I lecimy dalej, takie znaleziska, ciąg dalszy. Lecimy dalej ze zbiorami. Bloki osiedla, osiedla, bloki. Chcecie zajrzeć, co tu jest? Jest coś? Dzisiaj nie ma. Lecimy dalej. Stać! Nie ruszać się! Policja! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Recykling, recykling normalnie, recykling. Mamy recykling, także lecimy dalej z tym recyklingiem. I co, pan policja niech pilnuje na hasioku, czy tutaj nie rozrzucają, no nie? Dobra?